Uważam psalmy za naprawdę wspaniałe modlitwy. Pamiętam taki bardzo trudny czas w moim życiu, kiedy główna modlitwa, którą się modliłem, to był psalm trzynasty. Jak długo jeszcze, Boże, będziesz o mnie zapominał? Tak naprawdę to puszczałem sobie nagranie drugi Tymoteusz dwa trzy, to te, ten zespół chrześcijański. Puszczałem sobie, oni śpiewali właśnie ten psalm trzynasty i tym psalmem modliłem się przez długie miesiące. Psa-, psalmy mówią o tym, że Boże, czy zapomniałeś o nas na wieki, czy nigdy nie będziesz pamiętał? Usycha moja dusza z tęsknoty za Tobą. Są takie momenty, kiedy Bóg milczy. I to bardzo nas boli i nie rozumiemy tego i nie wiemy dlaczego. I dzisiaj trochę o tym milczeniu Boga chcę powiedzieć. A mówię o tym dlatego, że czytamy cztery Ewangelie skompilowane do jednej opowieści i doszliśmy do momentu, kiedy Rada Najwyższa kazała porwać Jezusa, postawiła go przed swoim sądem, skazała go za bluźnierstwo, za to, że on uważa się za Boga, a potem przyprowadzili go do Piłata, ale Piłat nie znalazł im winy, a dowiedział się, że on podlega jurysdykcji Heroda, więc wysłał go do Heroda. I czytamy teraz spotkanie Jezusa z Herodem. Król Herod ucieszył się ze sposobności poznania Jezusa. Wiele bowiem o nim słyszał i spodziewał się, że uczyni jakiś cud w jego obecności. Zasypywał więc Jezusa pytaniami, lecz ten nie odpowiedział mu ani słowa. Tymczasem obecni tam arcykapłani i inni przywódcy religijni wykrzykiwali oskarżenia pod jego adresem. W końcu Herod i jego żołnierze zaczęli wyśmiewać Jezusa. Nałożyli nań królewski płaszcz i odesłali do Piłata. Od tego też dnia Herod i Piłat stali się przyjaciółmi, mimo że dotychczas byli wrogami. I będzie o milczeniu Boga, ale to jest ciekawe, jak faryzeusze, saduceusze, uczeni w prawie, trzy stronnictwa, które ze sobą walczyły, zjednoczyły się przeciw Jezusowi. Co więcej, zjednoczyli się z Rzymianami, żeby skazać Jezusa. Co więcej, Herod i Piłat zjednoczyli się też przeciw Jezusowi. Czyli ludzie jednoczą się wokół Jezusa, na przykład chrześcijanie, i są ludzie, których, którzy nic nie łączy poza nienawiścią do Jezusa. To takie na marginesie. Natomiast widzimy, że tutaj Jezus nie odpowiedział nic Herodowi. Dlaczego? Bóg wszystko robi z miłości. Pewnie dlatego, żeby ten nie miał większego grzechu. Już tłumaczę. Herod rzucał sobie różne rzeczy. Jezus mógł powiedzieć, mógł się pomodlić, dostać słowo wiedzy, powiedzieć mu o Herodzie coś, co, co tylko on by wiedział. Mógł zrobić różne rzeczy, ale wiedział, że serce Heroda było na to zamknięte.
Więc po prostu milczał. I kiedy Bóg milczy w naszym życiu, kiedy do Niego wołamy, kiedy nie czujemy Jego obecności, kiedy bardzo potrzebujemy wsparcia, nic się nie dzieje, to prawdopodobnie po coś. Jeżeli chodzi o Heroda, to Jezus milczał po to, żeby Herod zrezygnował z tej powierzchowności, a uczyń jakiś cud, zrób coś, pstryknij palcami, spraw, żeby kwiatki zakwitły, cokolwiek, pokaż jakiś cud, zobaczymy, czy to naprawdę potrafisz, do tego, żeby wszedł w głębie siebie. Żeby pomyślał, dlaczego ten człowiek nic nie powiedział? Dlaczego mnie nie błagał o litość? Dlaczego nie uczynił żadnego cudu? Żeby miał trochę refleksji. I kiedy Bóg milczy w naszym życiu, też chce, żebyśmy mieli trochę refleksji, żebyśmy... Powody mogą być różne. Bóg może milczeć, bo żyjemy w grzechu. Jak mówi jeden z psalmów, gdybym w sercu ukrywał nieprawość, nigdy byś mnie nie wysłuchał. Być może jest jakaś nieprawość w naszym sercu, jakiś brak przebaczenia, jakiś niewyznany grzech. Być może jest tak, że Bóg milczy, ponieważ chce, żebyśmy powiedzieli, mimo że milczysz, mimo że Cię nie doświadczam, stawiam Ciebie wyżej niż odpowiedź na moją modlitwę. Może być różnie, ale wiem z doświadczenia nie tylko swojego, że bardzo ciężko, bardzo znosi się te wszystkie momenty, kiedy Bóg milczy. To jest bardzo trudne. I dlatego, żeby... I są ludzie, którzy mówią, ale to jest takie trudne, dlaczego Bóg na to pozwala? Okej. Być może pomoże nam coś, co napisał ojciec Raniero Cantalamessa w książce Moc Krzyża. On napisał tak. Doświadczenie Boga, który milczy, tak głęboko przeżywane przez współczesnego człowieka, pomoże nam w zrozumieniu przynajmniej części cierpienia Chrystusa, o ile tylko weźmiemy pod uwagę, że człowiek biblijny nie rozumiał milczenia Boga tak samo, jak my je rozumiemy. Milczenie Boga wcale nie mierzy się intensywnością, milczenie Boga właśnie mierzy się intensywnością wzywania Jego imienia. Ono nic nie znaczy dla tego, kto nie wierzy, czy dla tego, kto nawet wierząc, zwraca się do Niego z letnim sercem. Im większa jest ufność złożona w Bogu i gorętsze błagania, tym boleśniejsze staje się milczenie Boga. I to jest bardzo ważna rzecz, będę czytał zaraz dalej. Paweł Apostoł kiedyś, pozornie odbiegam od tematu, Paweł Apostoł kiedyś powiedział, uczestniczę w mocy zmartwychwstania i w cierpieniach Chrystusa. Kilka razy to w liście do Koryntian, w liście do Filipian o tym pisze. W mocy zmartwychwstania, kiedy Bóg odpowiada, kiedy doświadczamy Jego obecności, kiedy Jego słowo przemawia, a w cierpieniach, wtedy, kiedy przeżywamy podobne cierpienie jak Jezus. Kiedy doświadczamy milczenia Boga, przeżywamy podobne cierpienie jak Jezus. Posłuchajmy dalej ojca Cantalamessy.
Na tej podstawie możemy w pewien sposób odczuć to, czym dla umierającego na krzyżu Jezusa było milczenie Ojca i jak wielka była przepaść kryjąca się za owym wołaniem: Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Także Maria pod krzyżem dobrze wie, czym jest milczenie Boga. Nikt bardziej niż ona nie może powtórzyć wołania, które wyszło z ust jednego z ojców Kościoła, rozważającego ciężkie chwile prześladowań Kościoła za czasów cesarza Juliana, kiedy to profanowano kościoły i gwałcono dziewice. Modlił się tak: O Boże, jak trudno było w tym dniu znosić Twoje milczenie. Jezus na krzyżu w pełni doświadczył głównego smutku grzechu, jakim jest utrata Boga. Stał się kimś bez Boga. Można nawet użyć słowa ateistą, ponieważ słowo ateista może mieć znaczenie czynne lub bierne. Może wskazywać na kogoś, kto odrzuca Boga, ale także na kogoś, kto przez Boga został odrzucony. To drugie znaczenie odnosi się właśnie do Jezusa na krzyżu. Jego ateizm nie pochodził bynajmniej z winy, lecz z cierpienia, by zadośćuczynić za wszelki zawiniony ateizm, znajdujący się w świecie i w każdym z nas pod postacią oporu wobec Boga, egoizmu i lekceważenia Boga. Jasne jest to, że Ojciec Niebieski nigdy nie znajdował się tak blisko Syna jak wtedy, kiedy okazywał On swoje najwyższe posłuszeństwo. Lecz była taka chwila, kiedy Jezus jako człowiek nie odczuwał tej bliskości. On poczuł się opuszczony. I tak samo my możemy czuć się opuszczeni. My teologicznie i biblijnie możemy wszystko dobrze rozumieć, ale kiedy czujesz się opuszczony, kiedy czujesz się zostawiony, pomódl się modlitwą lamentacji. Nie, nie, to nie jest jakiś wzorzec modlitwy. Modlitwa lamentacji to jest modlitwa, kiedy wylewasz swoje serce, swoje uczucia przed Bogiem. Nie, nie oskarżasz Boga. Nie, nie wyzywasz i nie przeklinasz Boga. Ale mówisz Mu o swoich uczuciach. Mówisz Mu o tym, jak widzisz rzeczywistość. Mówisz coś w stylu. I możemy się tak pomodlić. Boże, czuję się opuszczony przez Ciebie. Widzę różne sytuacje, w których chciałbym Twojego działania, wołam o Twoje działanie, modlę się, poszczę, ale nie widzę, żebyś działał. Boże, nie rozumiem tego wszystkiego. Nie rozumiem, dlaczego nie odpowiadasz. Nie rozumiem, dlaczego tak się czuję. Ale z całym zaufaniem chcę powierzyć moje życie i tą całą sytuację, w której się znajduję, Tobie. Panie, chociaż tego nie rozumiem, chociaż nie wiem, to proszę Cię, abyś Ty to wziął w swoje ręce i żeby Twoja wola się wypełniła. Amen. A jeżeli potrzebujesz, to przeczytaj sobie Psalm dwudziesty drugi. On właśnie się zaczyna od tego, jak psalmista wylewa swoje serce przed Bogiem, a później zaczyna widzieć, odczuwać, albo przynajmniej przez wiarę wyznawać tą Bożą odpowiedź. Podobnie Psalm sześćdziesiąty dziewiąty.